Cześć, z tej strony Mariusz Gliński, BusinessWeb. Jesteśmy partnerem HubSpota w Polsce, a ponieważ jesteśmy prawie jak oddział HubSpota w Polsce, to naszą misją jest dzielenie się z polskimi klientami tym, czym jest HubSpot i jak go wykorzystywać w codziennej działalności firmy. A w dzisiejszym odcinku naszego HubSpota w pigułce chciałbym Wam pokazać parę rzeczy na temat tego, jak ten HubSpot mierzy i pokazuje, skąd są leady. Bo jest to takie główne pytanie, jakie zadają nam klienci, którzy przychodzą szczególnie z zespołów marketingowych. Jak ja mogę to wszystko zmierzyć? Po prostu robimy różne działania, reklamy, inwestujemy w S E O, robimy webinary i wszystkiego rodzaju różne prace, a tutaj bam, po prostu do końca nie wiemy, co nam co daje. No to zobaczmy, jak HubSpot w tym pomaga. Tutaj, co widzicie, to jest po prostu lista kontaktów w HubSpocie. I na start mówię tak. Pamiętajmy, że HubSpota bardzo łatwo podłącza się pod stronę internetową, więc jeżeli macie nawet najniższą jego wersję starterową, to możecie sobie podpiąć po prostu kod HubSpota pod stronę i takie rzeczy pomierzyć, to znaczy przechwycić formularze kontaktowe, które macie na stronie i powpada-, powpadają wam kontakty z tych formularzy i zobaczycie sobie źródła. Tak upraszczając maksymalnie oczywiście, jeżeli chodzi o konfigurację, bo trochę rzeczy trzeba więcej tam poustawiać, ale same podłączenie kodu jest tak proste jak podłączenie kodu Google Analytics. Więc zobaczmy sobie po prostu, w jaki sposób tutaj HubSpot nam coś pomierzy. To, co widzicie, to jest lista kontaktów. I mamy takie trzy pola: Original Source, Drill Down jeden i Drill Down dwa. I co tutaj mamy? Widzimy, mamy tutaj reklamę Paid Social, to znaczy, że ten kontakt przyszedł do nas z Facebooka i z takiej kampanii. Czyli możemy powiedzieć, że ten kontakt faktycznie jest z źródła naszej płatnej kampanii reklamowej na Facebooku. Offline'owe source'y to są informacje, kiedy my wysyłamy na przykład z naszej poczty Gmail do klienta i taki kontakt się założył u nas w systemie jako offline. Ale nas jako marketingowców interesuje, co daje nam HubSpot w marketingu w tym przypadku. Więc mamy też rozróżnienie na inne źródła. Jak widzimy, mamy tutaj bezpośrednie wejście na stronę internetową naszą BusinessWeba. Mamy organiczne wejście z social media, mamy z płatnych reklam i teraz uwaga, widzimy, mamy nawet po jakim słowie kluczowym nam przyszedł ten kontakt, czyli co było słowem kluczowym wpisywanym w kampanii reklamowej naszej Google'a. No i Organic Search, czyli tam, gdzie mamy kontakty pozyskiwane w wyniku naszego, naszej obecności w wyszukiwarce. I system automatycznie taguje nam te kontakty. To znaczy, jeżeli mamy formularz kontaktowy na stronie, mamy podpięty kod HubSpota, to jesteśmy w stanie przechwycić informację tego formularza i cookie HubSpota otagowuje nam po prostu wszystkie informacje na temat źródła pochodzenia tego kontaktu. Więc my jesteśmy w stanie porozróżniać, skąd ten kontakt jest. I to jest początek, co można zrobić na HubSpocie, jeżeli chodzi o tagowanie tych źródeł. Bo następnym pytaniem jest, czy ja mogę śledzić tą ścieżkę, co tam ten klient robi u nas. Oczywiście, zobaczcie, jakie rzeczy w ogóle zbiera potem już HubSpot dla nas. Pamiętajmy, że oczywiście musi być wyrażona zgoda na to, że taki cookies klient, klienta zbieramy i wtedy te informacje on zbiera. Zbiera też informacje, zanim ten formularz kontaktowy jest wypełniony i trzyma go w tym cookie, więc jak klient po jakimś czasie, po miesiącu wejdzie na naszą stronę, wypełni formularz, to jeżeli cookie jest niewyczyszczone, to też załaduje nam taką historię kontaktów, czyli jakich na przykład stron, jakie strony oglądał ten klient. Możliwości patrzenia, jakie reklamy klika klient, jakie formularze wypełnia, jakie strony ogląda, tak, marketingowe maile, jakie wysyłamy, czy call to action. Ale z takich naszych podstawowych działań reklamowych to interesuje nas właśnie to, co ten klient klika w reklamach, jakie formularze i na przykład strony. No i zobaczmy, co ten klient widzi. Widzimy, jesteśmy w stanie tutaj zobaczyć, czym się interesował dany kontakt i kiedy. Jakie strony oglądał u nas w systemie. To wszystko może nam posłużyć do tego, żeby sobie to potem posegmentować. Na przykład ten klient interesuje się takimi rozwiązaniami, ten bardziej marketingowymi HubSpota, a tutaj się interesował webinarem naszym. To wszystko oczywiście można sobie posegmentować w HubSpocie. Natomiast z punktu widzenia sprzedawcy pracującego na HubSpocie, to w tym przypadku sprzedawca przed, po wypełnieniu formularza może sobie zobaczyć, czym tutaj się interesował klient tak naprawdę. Wypełnił formularz kontaktowy na stronie, ale po prostu kampaniami account-based marketingowymi na przykład. I my to jako sprzedawcy wiemy, bo widzimy, jaka strona była poprzednio oglądana. I tak naprawdę jak macie jakieś usługi na stronie, produkty, to jeżeli ta informacja zostanie zebrana przez HubSpota i wyświetlana i zbierana i przypisana do kontaktów, no to zobaczcie, w jaki sposób nie tylko marketing może potem na podstawie tych danych posegmentować sobie tych klientów i robić różne kampanie po zainteresowaniach tych klientów, ale także, że sprzedawcy mają dużą e, informację e, o tym, czym interesowali się potencjalni klienci na stronie. I to są strony, które ten klient klikał, ale ten klient trafiał do nas też z reklamy, czyli klikał jakieś reklamy u nas. W tym przypadku widzimy, że to jest Google Ads. Google Ads.
Google Ads też się łatwo podpina pod HubSpota, tak samo jak łatwo się podpina Facebooka, konta reklamowe, no bo się logujemy administratorem do tych kont reklamowych i już mamy integrację zrobioną z HubSpotem i tutaj będziemy widzieć sobie, jakie reklamy klika i jakie słowa kluczowe są przez klienta wyszukiwane w tym przypadku, więc mamy tutaj informację, czego szukał klient. Tutaj akurat wiemy, że po naszej marce szukał nas i klikał reklamę w tym przypadku. No i mamy całą historię, więc to też możemy w jakiś sposób sobie segmentować i takich klientów układać do marketingu. Na przykład rysują się, klikają reklamy, czyli przesuwają się dalej w ścieżce. E, oglądają jakieś różne strony internetowe u nas, pobrali e-booka i oglądają różne strony. Więc widzimy, co robi na ścieżce, czym się interesował i co było wykonywane przez tego klienta wcześniej. Tak samo jak marketingowe e-maile, które, które możemy wystawić i wysłać do tego klienta. I tutaj widzimy po prostu, że mamy po prostu te marketingowe maile powysyłane. To wszystko jest na tym widoku właśnie trzysta sześćdziesiąt stopni. Jeżeli będziecie mieć podłączone na przykład zoomowskie webinary, to będziecie widzieć zachowania na webinarach, czyli ile był, ile minut, czy był, czy nie był na, web, na webinarze, więc też zewnętrzne narzędzia na tym całym HubSpocie nam zbierają dane i pokazują nam na przykład obecność takich klientów na webinarach. Więc jak widzicie, jesteśmy w stanie dosyć sporo rzeczy zobaczyć, jeżeli chodzi też o zachowania tych klientów i wykonywanie przez nich różnych czynności. Ale rozwijając to trochę dalej, pokazałem Wam przykłady tych kampanii reklamowych i tak na koniec tej pigułki chciałbym Wam pokazać właśnie też od strony reklamowej to. Czyli jeżeli podepniemy sobie konto reklamowe, w tym przypadku Facebooka do HubSpota, logując się jako administrator, zobaczymy tu wyniki i będziemy widzieć trochę więcej niż normalnie. Fajnie by było, gdyby nasza sprzedaż pracowała też na tym HubSpocie, bo wtedy będziemy zamykać cały lejek od momentu, kiedy przyjdzie jakiś nam lead, po założenie dla niego transakcji i też wykonanie na przykład wygrania tej transakcji, czyli zostania się klientem w naszym systemie C R M. I zobaczmy, tutaj mamy różne reklamy, które mamy realizowane w BusinessWebie, na przykład z, z e-bookami. I widzicie, my mogliśmy pozyskać sto osiemdziesiąt pięć kontaktów w tamtym okresie w, na, w, w ramach tej reklamy, ale jak zobaczycie, to my mamy też ile z nich zamieniliśmy w rozmowy sprzedażowe, czyli zakwalifikowaliśmy je do działu sprzedaży, ile założyliśmy transakcji i ilu klientów, czyli kontaktów tak naprawdę w HubSpocie, to są kontakty, trzy, w ramach tej transakcji były trzy kontakty, zostało naszymi klientami. Więc my widzimy, co nam daje, ale my możemy schodzić głębiej, bo my możemy zobaczyć w tym przypadku, jakie reklamy tutaj mamy.
Ale jeszcze głębiej, bo my możemy zajrzeć do grafiki. Tak? Możemy widzieć, że ta kampania konkretnie, to ta kampania dała nam tę jedną transakcję. Akurat w tym przypadku, jeżeli chodzi o, o jej skuteczność. Nie te dwie grafiki, tylko ta. Bo na HubSpocie możecie zejść z mierzeniem właśnie wyników do grafiki reklamowej, którą puszczacie na Facebooku. A jeżeli robicie reklamy Google Ads, to macie takie same możliwości, jeżeli chodzi o zmierzenie tego. Też mamy kontakty, mamy leady kwalifikowane, transakcje czy klientów, których realizuje nam taka kampania reklamowa. No i na HubSpocie możecie po prostu zobaczyć nie tylko grupę reklamową, ale też słowa kluczowe, które były w tej grupie reklamowej i które te słowa kluczowe i działają i jakie dają nam wyniki w tym momencie. Więc jeżeli prowadzicie swoje działania reklamowe i chcecie więcej trochę informacji uzyskać na temat tego, co nam dają poszczególne działania, skąd się biorą leady, czy przychodzą z social media, czy przychodzą z działań organicznych na Facebooku, czy to są płatne kampanie reklamowe, to polecam Wam zainstalować sobie tego HubSpota, nawet w wersji starterowej, podłączyć go pod stronę i zobaczyć, co tam wpada. Bo te kontakty, tak jak powiedziałem, powinny się nam przechwycić automatycznie z waszych formularzy kontaktowych. HubSpot obsługuje coś takiego jak non-HubSpot Forms, trzeba to włączyć po prostu w HubSpocie, żeby nam te leady ze strony automatycznie zaczytał i pośledzić sobie źródła. Podłączyć konta reklamowe do HubSpota, logując się do nich po prostu administratorem i zobaczyć wyniki tych kont reklamowych. Tak więc, jeżeli szukasz tego e, odpowiedzi na pytanie, skąd mam leady, co mi daje różnego rodzaju działania w zakresie mojego marketingu i jak one się przeradzają później na klientów, czy na kontakty, które są dla nas wartościowe albo niewartościowe, kwalifikowane leady, niekwalifikowane, to w HubSpot już od podstawowych wersji pomaga Ci lepiej zarządzać tym marketingiem i tagować poszczególne działania marketingowe. Łącznie z tym też, że na ścieżce, którą porusza się klient, bo można sobie zobaczyć, które strony, formularze kontaktowe, reklamy klikał wcześniej, zanim na przykład podjął decyzję o tym, że się z nami skontaktował. Tak więc to już koniec naszej dzisiejszej pigułki wprowadzającej w świat HubSpota i tagowania przez HubSpota danych. Oczywiście HubSpot posiada dużo więcej różnych raportów i szczegółów do analizy atrybucji, ścieżek klientów, ale to będzie w kolejnych naszych nagraniach wideo. W tym chciałem pokazać Wam podstawowe możliwości, jakie już macie na starcie z otagowaniem wszystkich informacji. Dziękuję Wam za dzisiejsze wideo. Zapraszam serdecznie do subskrybowania naszego kanału, żeby być na co dzień z HubSpotem i z wiedzą o HubSpocie. I do zobaczenia podczas kolejnego nagrania HubSpota w pigułce. Pozdrawiam.